Czymże jest więc ten tajemniczy czynnik, który ma wpływ na to, gdzie mieszkamy, jaką pracę wykonujemy, w jakim modelu pracy, na przykład etat, na przykład prowadzenie własnej firmy, co jemy, jak myślimy, co myślimy na swój temat i tak dalej. Otóż czynnikiem tym jest miejsce, w którym się urodziliśmy i wychowaliśmy. To pierwsze środowisko, w którym byliśmy, miało ogromny wpływ na wszystko po kolei. Nauczyliśmy się świata takiego, jakim był on w danym miejscu. Być może nie był to najlepszy świat dla nas akurat, ale w tym miejscu tak się żyje, w związku z czym tak też żyliśmy albo żyjemy dalej. Jest taki cytat. Urodziłeś się oryginałem, nie umrzyj jako kopia. Warto by było do tego wyboru, który został dokonany za nas, dodać trochę świadomego wyboru. Rozejrzeć się, jakie są opcje, tak jak w tym sklepie z, ze spodniami. Wchodzisz, sprawdzasz, jakie są różne opcje, wybierasz na przykład trzy pary spodni, które ci się najbardziej podobają, a później idziesz je przymierzyć i dopiero podejmujesz decyzję, czy kupisz i które kupisz, jeśli już. Jest to o wiele lepsza decyzja niż w przypadku po prostu dokonania losowego wyboru. Do takiego podejścia zachęcam Cię również na przykład w przypadku wyboru kraju. Ktoś się urodził w Polsce, mieszka w Polsce. Wszystko jest ok, ale szansa, że Polska jest dla niego jako unikalnej istoty ludzkiej najlepszym wyborem, znikła. Być może masz jakieś swoje preferencje, na przykład chcesz żyć w kraju, w którym jest zawsze ciepło, albo w którym mówi się po angielsku, jest wysoki standard życia i tak dalej. Czyli bierzesz listę krajów, jakie istnieją na świecie i filtrujesz je używając tych swoich parametrów. I na przykład wychodzi ci, że być może dobrymi krajami dla ciebie byłyby Stany Zjednoczone, Australia, Malta. Co później robisz? Później idziesz do takiej przymierzalni, czyli idziesz do tych krajów, żyjesz tam przez jakiś czas i sprawdzasz, po pierwsze, które doświadczenie było rzeczywiście pozytywne, a po drugie, porównujesz te doświadczenia, tak samo jak porównujesz pary spodni i wybierasz najlepszy kraj dla ciebie. Bardzo podobnie sprawa wygląda z wykonywaniem pracy. Większość z nas została wychowana na bycie pracownikiem etatowym. Być może dano nam wybór, czy chcemy pracować dla firmy państwowej, czy może dla firmy prywatnej. Ale powinniśmy pracować przez czterdzieści godzin w tygodniu, przez czterdzieści lat, a później iść na emeryturę.
Jeśli jednak zapoznamy się z innymi opcjami, jakie są dostępne, dojdziemy do wniosku, że być może akurat dla mnie lepsza byłaby niezależność finansowa albo tak zwany semi-retirement, czyli popracuję chwilę i na przykład jadę sobie na rok podróżować. Zwykle jest tak, że dokonujemy pewnych wyborów w życiu pośród bardzo zawężonego zbioru opcji. Na przykład znamy sytuację naszych rodziców, jeśli chodzi o pracę. Wiemy, że na przykład nie chcemy pracować tak, jak pracowali nasi rodzice, ale z drugiej strony nie wszyscy mają wzorce odnoszącego sukcesy biznesmena, takiego człowieka, innego człowieka, w związku z czym bardzo często na przykład maturzyści deklarują, że chcą być nauczycielami, dlatego że jednym z wzorców, który mają opanowany, z którym się zetknęli wcześniej, jest właśnie nauczyciel. Warto więc zebrać informacje o innych wzorcach, poznać różne inne możliwości. Jakoś niewielu maturzystów twierdzi, że chcieliby być mieszkającymi w Austrii właścicielami biura podróży, które organizuje wycieczki na Manhattan na przykład. Albo że chcieliby być konserwatorami zabytków w Egipcie, albo coś takiego. To wszystko są dostępne opcje. Jeśli się naprawdę postarasz, jesteś w stanie tego typu marzenia również spełnić. Natomiast warto zdać sobie z tego sprawę, że ten nasz wybór jest o wiele bardziej szeroki i nie kończy się na Polsce i nie kończy się na etacie, nie kończy się na tym, co wszyscy przeciętni ludzie robią. Natomiast dzięki na przykład internetowi możesz zdobyć wiele informacji na temat różnych innych modeli myślenia, zarabiania, życia i wybrać coś, co będzie dla ciebie najlepsze, a później przetestować, czy rzeczywiście jest to dla ciebie dobre i podjąć decyzję, co chcesz rzeczywiście dalej robić w swoim życiu. Podsumowując, jeśli chodzi o wybór miejsca zamieszkania, tego, w jakim modelu pracujesz, czy zarabiasz pieniądze i wielu ważnych innych dziedzin życia, warto przyjąć taką postawę jak również przy kupowaniu spodni. Zapoznać się z wieloma różnymi opcjami, wybrać te, które wydają ci się najlepsze, przetestować je i dopiero wtedy podjąć ostateczną decyzję, żeby nie być dokładnie produktem swojego otoczenia. Że jeśli urodziłem się tam, to będę dokładnie taki jak wszyscy, którzy się tam urodzili. Urodziłeś się oryginałem, nie umrzyj jako kopia, a poza tym jedna z definicji sukcesu to sukces to spędzić życie w swój, w swój unikalny sposób. Do tego Cię zachęcam, daje to o wiele więcej satysfakcji i również stanowi pewien przykład dla innych ludzi, jak mogą oni również zarządzać swoim życiem.
W następnym odcinku zajmiemy się sposobem, który pozwoli Ci w krótkim czasie bardzo podnieść jakość życia w kilku najważniejszych jego dziedzinach. Zapraszam serdecznie.